Witajcie, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie na poziomie tysiąc trzysetnym. Jak wiecie, jest to najniższy poziom umożliwiający korzystanie z przedmiotów z poziomu trudności Inferno sześć. A ponieważ mam odłożonych trochę tajemniczych legendarnych przedmiotów, to zobaczymy sobie, jaki przyrost współczynnika bojowego uda mi się uzyskać. Ja nazywam się Dukat i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Mówiłem już o tym nieraz, ale tak dla przypomnienia. Poziom tajemniczego legendarnego przedmiotu zależy od poziomu postaci w momencie jego odebrania oraz od postępów w piekielnym relikwiarzu. Czyli żeby odebrać przedmiot z najwyższego poziomu trudności, z najwyższego dostępnego poziomu trudności, musimy mieć go oczywiście odblokowanego, pokonując bossa w piekielnym relikwiarzu oraz osiągając minimalny wymagany poziom postaci dla danego poziomu trudności. Ale o tym oczywiście wspominałem już wcześniej, więc to tak gwoli przypomnienia. Zanim zaczniemy odbierać te legendarne przedmioty, zobaczmy jeszcze, jak wygląda w chwili obecnej współczynnik bojowy mojej postaci. A wynosi on dokładnie trzydzieści trzy tysiące sześćdziesiąt trzy punkty. W ramach ciekawostki dodam tylko jeszcze, że ostatnio trafiłem w internecie na pewną śmieszną moim zdaniem teorię, że żeby uzyskać jak najlepsze przedmioty, należy je odbierać, y, w zamku Cyrangar, będąc w oddziale. Uważam tak naprawdę, że miejsce odbioru oraz identyfikacji tych przedmiotów nie ma najmniejszego znaczenia, no ale jeżeli jest chociaż cień szansy, że mogą być dzięki temu jeszcze lepsze, to dzisiaj odbierzemy je w Cyrangarze, zidentyfikujemy je w Cyrangarze, no i zobaczymy, jak współczynnik bojowy będzie wyglądał na końcu tego materiału. Zacznijmy więc odbierać przedmioty. Tak jak widać, mamy ich trochę do zidentyfikowania. Zobaczmy więc, co ciekawego nam wypadnie. trzydzieści jeden zidentyfikowanych przedmiotów. No i zgodnie z oczekiwaniami trochę tych strzałeczek w górę się tu pojawiło.
Aczkolwiek należy zwrócić uwagę, że nie każde strzałeczki do góry znajdujące się tutaj w tych przedmiotach gwarantują przyrost współczynnika bojowego. Taki przedmiot może posiadać wyższe atrybuty i ogólny wyższy wynik, natomiast sam współczynnik bojowy może mieć na nieco niższym poziomie. Ja natomiast dzisiaj skupiam się wyłącznie na współczynniku bojowym, a te pozostałe atrybuty po prostu pomijam. Dlatego też przejrzę każdy zidentyfikowany przedmiot. No i po wyposażeniu wszystkich mocniejszych przedmiotów z poziomu Inferno sześć zobaczmy, jak w tej chwili wygląda mój współczynnik bojowy. Wynosi on trzydzieści trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery punkty, czyli tak naprawdę uzyskaliśmy przyrost o ponad czterysta punktów, ale dzięki temu przekroczyliśmy zalecaną wartość współczynnika bojowego dla poziomu trudności Inferno sześć. Póki co jest to najwyższy poziom trudności dostępny w grze, jednak jeżeli wierzyć przeciekom, to niebawem powinniśmy zyskać kolejne poziomy. I jak się do nich najlepiej przygotować? No ja zamierzam znów zbierać wszystkie tajemnicze, legendarne przedmioty oraz tajemnicze przedmioty z zestawu. A jeżeli zacznę robić to już teraz, to myślę, że do momentu wprowadzenia nowych poziomów trudności będę miał ich dużo, dużo więcej. Te, które tutaj otwieraliśmy, tak naprawdę zbierałem przez ostatnie dwa trzy tygodnie, także jeśli poświęcę na to zdecydowanie więcej czasu, to myślę, że tych przedmiotów również będzie zdecydowanie więcej. Dajcie znać, jakie wy osiągnęliście przyrosty współczynnika bojowego, yy, otwierając tajemnicze przedmioty legendarne. No i w zasadzie w dzisiejszym ekspresowym materiale to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się taki film, to tradycyjnie zachęcam do pozostawienia łapki w górę. Jeszcze bardziej zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie Diablo Immortal, yy, i nie ominą Was jakieś najnowsze ciekawostki, doniesienia, różne ciekawe rzeczy związane z Diablo. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.